Yo, siemanko, z tej George'ownica i dzisiaj będziemy grali odcinek z Fortnite'a Battle Royale. Luźna gierka, wiecie, i dzisiaj mój kuzyn będzie grał za sterami oto tej pięknej oto orzesz pani. <laughs> I od dzisiaj będziemy zaczynali daily. Nie wiem jeszcze, jak to się potoczy, bo może nie będę kilka filmów nagrywał, albo będę... Nawet nie wiem, więc no.
Dobra, siema, siema, widzowie. Jakby my tu mamy z Radkiem plan, znaczy Radek ma plan, żeby zrobić daily. Może mu to wyjdzie, kibicuję mu. No i jakby mam nadzieję, że wam się będzie podobać. No i tyle, jakby ja tam jestem trochę słaby w tego Fortnite'a, więc żebyście się nie śmiali.
Tak, na pewno, no.
<laughs> Takie tam przegrane 3000 godzin na komputerze jednym, a na drugim mam jakoś przegrane tak z 20 tysięcy. Ale dobra, mniejsza z tym. No i jakby długo mnie wczytuję do gry, tak jakby jakoś ten, teges.
Subujcie i lajkujcie ten kanał, żeby się wybił. I możecie, jak twój kanał się nazywał?
Nie, no, zostaw w spokoju.
Okej, jak nie chcesz...
O chłopie, co to jest?
To szybo. To jest mój braciszek. On to włączył, nie?
Co on ma włączone? Ping. 30 pingu macie.
No bo mamy internet swój. A jakbyśmy mieli po kablu, to by było dobrze.
Chłopie, to ja mam 20. Ja mam 20. A czemu macie kablówkę tu przecież?
Nie, bo jest teraz położony przez tego.
A to czemu nie masz kablówki?
Jest! Tylko chciałeś pokazać, jak ten nagrywa.
No to czemu nie możemy włączyć kablówki?
Słyszysz przez słuchawki?
Nie. Czemu nie możesz włączyć kablówki, Radek?
To czekaj. A, bo Wi-Fi nie ma, no tak, pamiętam.
To musimy wejść na ustawienia.
Nie wiem. Chyba.
To dawaj, czekaj. Likwiduję tego ziomaka i możemy... Gdzie on ląduje na stacji?
Widzowie, też będzie więcej filmów raczej z tej serii. Mamy już kilka serii zaplanowanych. Przynajmniej ja, nie wiem jak tutaj ten gość. Właśnie. Czy ty się zajmujesz swoim kanałem?
Teraz już mało.
Czemu?
Dobra, ja ci się obuduję i sobie zrób tę kablówkę, dawaj.
To musisz ustawienia Windowsa chyba. Tak szczerze.
Dawaj, szybko.
Wi-Fi. Wi-Fi.
Albo trójką.
Aha, bo Wi-Fi jest w ogóle wyłączone. Może jakiś haker się włamał. Widzowie, pomóżcie coś w takiej sytuacji zrobić. Piszcie w komentarzach. Czemu wy macie cały ekran, widzowie? Ale wam laguje. Cisz trochę. To! Tej kreski. Co się...
Nie wiem, nic nie zrobiłem. Oj.
Kodowanie przeciążone. Dostosuj ustawienia nagrywania lub użyj szybkiego trybu gotowy. No nie, bo wtedy dźwięku nie będą słyszeli. Tego.
Halo widzowie, żyjemy, halo! Czekajcie, halo widzowie, halo, halo, halo. Ej, w ogóle audio wywaliło.
Nie, audio nie wywaliło.
No to czemu nie ma?
Nie, bo to jest przechwytanie dźwięku, czyli to jest to, co teraz gadamy.
Aha, dobra. Ej, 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 przez przypadek OBS-a wyrzuciłem.
A to jest dźwięk z gry. Żeby cię lepiej było... A bo ty jakąś papryczką dostałeś.
Jaką papryczką, co ty gadasz, chłopie?
Dobra, ja idę ćwiczyć. I raz, i dwa, i trzy, i cztery.
Kurde.
Widzowie, pamiętajcie, nigdy nie jesteście nikim. Zawsze macie w sobie jakąś wartość. Teraz każdy niech robi z tego shorty. Moje motto na TikToka, na YouTube'a, na shortsy.
I na TikToka.
Filmy z tego róbcie.
Hashtag Radek.
No właśnie.
Radek Dżordżownica.
Radek Dżordżownica, tak. Hashtag Radek Dżordżownica.
Każdy co dostanie, tak to zostanie promo na TikToku. Jak coś, mam prawie ponad 100 tysięcy obserwujących na TikToku. Nie kłamię, serio mówię.
A ile ty masz obserwujących?
No 100 tysięcy mówię. Ponad 100 tysięcy.
Co?
No ale jak ja nagrywam shorty z Fortnite'a?
Ale ty masz dziwny kanał. Po angielsku. Lądujemy w Londynie. Gdzie następnie? <laughs> Dużo samolotów masz w ogóle.
Jeden odcinek tylko.
Nie. To zobacz.
Pytanie czy...
Proszę bardzo, pokażę ci. Tu jest mój telefon. Nie, co tam było? Co tam było? YouTube. Jak ty się nazywasz? Sig Marcelo. Subskrybujcie Sig Marcelo.
Ej, czy normalnie jestem?
Ej, widzowie, nie żeby coś, ja nie jest...
Możesz live'y robić.
Widzowie, ja nie jestem tak słaby w Fortnite'a, jak mi się wydaje, tylko ja nie jestem u siebie na sprzęcie.
1,5 tysiąca wyświetleń masz na tych samolotach.
No, i jakby nie tak, że jestem... Ja nie jestem na swoim sprzęcie i nie umiem tego stosować edycji, bo jakby... On to ma jakoś ciężej tu, Radek. Nie wiem, jakby ja mam swoje ustawienia.
Tak, jeden filmik. Raz, dwa, trzy. Raz, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem. 7 filmów. Czy to jest jeden film? Daily 1, luźna reaktywacja. 14 wyświetleń. Daily 2, moja szafka. Szafka? To masz ano. Pierwszy film z Fortnite.
No ja mam swoją szafkę przecież Fortnite.
Ej, twój pierwszy film z Fortnite wybił 82 wyświetlenia. Rok temu.
Ile ty masz subskrypcji?
Nie, właśnie muszę sprawdzić.
Ej, właśnie.
Tak szczerze, ty masz 55. No coś mi się z filmikami stało.
Radek, ty możesz przecież dzisiaj zrobić film. Znaczy, ty możesz jeszcze jeden dzisiaj film zrobić z Fortnite'a. Dobra, rotatujemy tutaj sobie ten, tego stes.
200 wyświetleń? O kurczaczki. O, i ogółem to jest family friendly, więc nie przeklinamy na moim kanale.
No wiemy, ja przeklinam.
Ej, kuzynie! Mogę mówić ciebie po imieniu?
Ja możesz.
Bo to tylko jedyne 180 w sumie przyjdzie wiadomość. Jeśli subskrybujecie z dzwoneczkiem George'ownicę,
Jak wbijecie 200 subskrypcji,
to robimy podwójne dali.
to robimy podwójne daily, codziennie po dwa filmy.
No właśnie.
Ej, ja też ci będę nagrywał, potem ci będę wysyłał, co ty na to.
W kolejnym roku, albo w sumie za 200
Ej, a co jakbyś... Jak wbijecie 250 subskrypcji, gdzie to się może mało zdarzyć, róbcie właśnie to, trzeba wyciąć i wstawić na shorty. Jak wbijecie 250 subskrypcji, to robimy podwójne daily, ale ja też tam będę. Dobra?
No okej. Nie wiem, czy się będzie chciało codziennie przychodzić i nagrywać dwa filmy.
Nie. Będę ci wysyłał.
Wiem, to ty będziesz nagrywał jednego i ja.
No, ale że ja na przykład w jeden dzień nagram po 15 filmów i ci wyślę na 15 dni. Mądre.
Mądre, mądre.
Jedna sobota, chłopie. Ale to nie tak, że będzie codziennie Battle Royale, to będzie na przykład u mnie już na sprzęcie, no to będzie na przykład, nie wiem, ja mam Unreala na reaktywacji i na zwykłych, no to na przykład będę miał, że na przykład gram se reaktywację, gram se rankingowe, gram se, nie wiem, OG-ka, gram se, nie wiem, tą linię ognia, wszystko sobie będę grał. Więc widzowie, pamiętajcie, 250 subskrypcji, Radek trzeba to dzisiaj wyciąć i wstawić na shorty.
Ziom, chodź tu.
Pamiętajcie, 250 subskrypcji. Zapiszcie to sobie w jakimś notesie.
A na 200 subskrypcji będzie przedłużone daily. O tak.
Na ten rok będzie całe daily. Bo miałem plan zrobić do wakacji daily.
Ej, na tym kompie, na tej waszej myszce się strzelać nie da.
Nie moja wina. 100 zł, 150 zł kosztowała.
Myszka, a to jest, to nie jest Steel, nie?
Z SteelSeries.
Dziwna ze Steela trochę ta myszka.
Dobra, pytanie za 100 punktów, widzowie. Żeby was to nie nudziło. Bo tu się tylko buduje i buduje. Czy twoje hobby to granie w Fortnite'a i chcesz zostać pilotem? Czy to są tylko twoje dwa hobby?
Czy w Fortnite'a? Nie, bo jeszcze łowię ryby. W Fortnite'a tak gram po prostu. Znaczy na tym, u siebie na kompie to tak dużo trochę gram w Fortnite'a. Jakby nie powiem, że gram mało, bo gram trochę dużo. Jakby ja wiem o tym. Ja na przykład ostatnio w 3 dni, jak był nowy sezon, wbiłem Unreala. Widzowie, ja wiem, że wy będziecie się śmiać, że ja się ledwo gram, ale na tym po prostu tego kompie się nie da. Ja już mam i tak swoje ustawienia wbite tutaj, ale czułość po prostu tego to jest po prostu tragedia.
Dobra, widzowie, wiem. Na 200...
Subskrypcji.
Nie, na 300 subskrypcji robię odcinki z montowaniem.
Z kamerką, o.
O, i z kamerką. Dwa w jednym. Więc, nie wiem, możecie spróbować swoich sił, ale ja myślę, że to się nie uda.
O chłopie, ale klip. Ale klip to też można wyciąć. Słyszysz? Widziałeś tego klipa przed chwilą?
Wiem, jak mu chatę sprzedałeś.
Ale w ogóle, chłopie, zedytowałem i mu wyleciałem na łeb. O chłopie! Czy ty to widzisz?
Wyobraź sobie Jacoba na rękę, tak zobaczyć.
No, ja trafiłem raz na Smartiego.
I co, pokonał cię raz, dwa, czy co?
Znaczy, ja go z kolegą wyjaśniłem, bo w dwóch podjechaliśmy go. On nas, jakby mojego kolegę killnął, mnie prawie killnął, ale jakiś gościu go po prostu z snajpy trafił. Ale to był chyba stream sniping, wiesz. Ktoś chyba odcinek nagrywał, bo to było tak dziwne, że ten gościu go przez całą mapę gonił.
Aha. Aha. Dziwne.
Chopecku, czego ty szukasz tu? Jak chce ktoś życie zniszczyć ludziom, to weźcie tego Tomigana.
Co to jest?
Tomigan. Jak chcesz życiem zniszczyć ludzie, jak chcesz ludziom zniszczyć życie, to weź to. To po prostu nie musisz nawet celować, bo to samo ci.
Musimy krótkie filmiki robić do 15 minut.
Jakby to...
Wiesz czemu? Bo im się potem nie chce oglądać.
A to moja wina, że tak Battle Royale trwa długo.
No to masz 3 minuty na pokonanie ich. Wiem, challenge. Musisz tych 15, 14 osób musisz pokonać 3 minuty.
No ale to nie, no troszkę dłuższy będzie, no sorry widzowie, jakby nie moja wina, nie?
No to 6 minut. Do 17. Nie, to 7 minut. Tak.
Ej bro, co to się dzieje?
Coś na pewno.
Co ty próbujesz, ziom? Ej, ja nie wiem, i to żółte coś przeszkadza, nie?
Wiem, bo ty masz to cały czas. Jak był ten biały ekran, pamiętasz? Jak ty miałeś ten biały ekran wtedy. Czujesz, jak tu jest zimno? Fajnie tu jest.
Właśnie tu mi jest ciepło, wiesz jak... Weź włącz klimę.
Klimy...
Weź włącz klimę na chwilę.
Jest w środek... Nie, jest zima. Jak chcesz, to sobie okno otwórz. Wybij szybę. <laughs>
Mogę?
Czy cię coś szczypi?
No mówisz, że jak mi jest zimno, to...
Bo chyba jądra.
No nie gadaj takich rzeczy na tym.
<laughs> Ale family friendly to się mówi, nie wiem, na przykład kumacia nata kata.
Kurczę, bele. Widzowie, oczywiście my nie przeklinamy, pamiętajcie. Nie przeklinajcie, proszę! Nie no, taki żarcik, wiecie, że tak się wydarłem, sorry.
Wiecie kiedyś.
My z Radkiem nie przeklinamy wcale, nie? My, Radek.
Wcale, wcale.
No, kto, jak można przeklinać w ogóle?
Mówimy o czymś takim jak na M
Co ty gadasz?
i kończącym się na L.
Kto to taki?
<laughs>
Mariola! Mariola!
Mariola, a to na A się kończy. Marcello.
Co ja?
A już nic. Pamiętasz, jak na rybach nas złapała ta burza?
Pamiętam.
A ludzie nam wtedy pomagali, czy nie?
Nie.
Oni nam tylko pomagali, żeby nam rzeczy nie zmokły. Jak dawaliśmy...
Ej, wytyfy, czemu jak ja robię coś takiego, to mi kółko tu wyskakuje? Co to jest w ogóle?
Nie wiem, Szymon tak ustawił, że pod V jest w CS-ie kucanie.
No to CS, to jest Fortnite, chłopie. Ale czemu jak robię kucenie, to mam jakieś kółka?
No wiem, nie wiem, w każdej grze to jest. Nie, bo Szymon zepsuł już komputer. Za 7,5 koło. Nie, 7 koło. Nie, 6,5. 6 700, nie wiem.
6, 7?
6, 7!
Widać, że family friendly. Ej, no nas przysięgam na daleko.
Ale widać coś.
No, dużo ci powiem.
Na blisko będzie... O, to jestem ja. Nie dający rady wygrać. A miał snajpę.
A ze snajpy się dobrze gra, jak nie ma się tego gówna?
No chłopie, ze snajpy. Ja teraz nagrałem klipy w Fortnite. To 40 klipów miałem z tego.
To dzisiaj wstawimy ten filmik po prostu.
Dobra, a codziennie o której robisz filmy?
Ale mi się w ogóle dwa filmy nie wstawiły. Patrz. Bo jakby mi się nie...
Dobra, potem mi pokażesz.
Patrz, mi się jakby nie chcą załadować.
Przesyłanie anulowano, to wyślij jeszcze raz je.
Dobra, to zrobię tak. Jeśli ty... No to ja usunę. Po prostu.
I wstaw na nowo. Wiesz, co masz zrobić? Usuń, wstaw na nowo dzisiaj, jutro, pojutrze i tak po pojutrze i tak po kolei.
To muszę z kompa je też usunąć. Znaczy muszę... To muszę też z kompa.
No jak usuniesz z kompa, to już w ogóle nie będziesz miał tych.
Znaczy nie, że usunąć... Znaczy, że dodać, bo ja mam to na kompie tylko te zdjęcia, te filmy. Dobra. Widzowie, nie kłamię, serio. Na 300 subów robię filmy z kamerką i z CapCutem. Czyli z montażem po prostu.
Na CapCucie się nie montuj, chłopie.
To na czym?
Bez sensu to jest na CapCucie. Wiesz, jak to oni zmontujesz jeden film, a na kolejnym filmie ci będą kazali płacić. Idź.
Nie.
Tak.
A to na czym?
Nie wiem właśnie, też coś.
Na czym się najlepiej montuje dla początkowych montażystów?
Ej, gdzie ty jesteś, aura? Ej, tu ta aura była, gdzie ona się straciła? Yo! Ej, ej. Let's go. Dobra, widzowie. Jakby to było na tyle. Pamiętajcie, sub z dzwonem, łapka w górę. No i jakby Radek, chodź tu. Pierwsza gierka, pierwszy winek. Radek.
Ja się z wami żegnam, widzowie. Pa!
Siemano.